Marciniak, Hanysz, czterdziesta trzecia minuta spotkania, Hanysz, Mariński! I niestety fantastycznie Szmal.
W sobotę dwudziestego lutego bieżącego roku o godzinie siedemnastej na hali sportowej Szkoły Podstawowej numer dwa zespół K P R Wolsztyniak podejmował lidera rozgrywek drużynę Hutnika Kraków.
Ostra reprymenda trenera Siekierskiego. Teraz myśmy mieli przełomowy, przełomowy moment w tym meczu.
Goście wystąpili w niebieskich strojach, a nasza drużyna w czerwono-czarnych.
Można było doprowadzić do remisu.
Początek tego bardzo trudnego spotkania należał do naszego zespołu.
A tak nadal jednobramkowa przewaga gości. Wojs, Wawrzyniak.
W dziesiątej minucie meczu prowadziliśmy cztery do dwóch, ale już w dwudziestej minucie był remis siedem do siedmiu.
Pójdzie sam. Zagranie nogą Czarka Sokołowskiego.
Od tego momentu przewaga lidera zaczęła być coraz bardziej widoczna.
Szkoda, szkoda.
Już parę minut później przegrywaliśmy dziesięć do siedmiu, lecz na przerwę schodziliśmy przy wyniku czternaście do dwunastu dla Hutnika Kraków.
Nieudanej akcji Coli. Na pewno bardzo chciał. Ale jak to się mówi,
W drugiej połowie goście cały czas prowadzili, ale nasz zespół, mocno dopingowany przez licznie zgromadzoną i fantastyczną publiczność, niwelował straty bramkowe.
kombinował. czterdziesta czwarta minuta spotkania. Nadal jednobramkowa przewaga zespołu gości. osiemnaście do siedemnastu.
Kilkakrotnie zbliżaliśmy się do Hutnika, ale remis osiągnęliśmy dopiero w pięćdziesiątej siódmej minucie meczu po celnym trafieniu Mariusza Marciniaka, który doprowadził do stanu dwadzieścia dwa do dwudziestu dwóch.
I oni przy piłce. Wojs z Grzejszczakiem. Walicki. Grzejszczak, Wojs. Wawrzyniak. Wojs. Grzejszczak. Wojs.
Hutnik zdobył dwudziestą trzecią bramkę na minutę i trzydzieści sekund przed końcem meczu.
Gniewek. Wawrzyniak. Grzejszczak. Bardzo ładnie wybita piłka.
Podczas rozgrywania ataku pozycyjnego przez nasz zespół sfaulowany został Piotr Marciniak i sędziowie podyktowali rzut karny, którego wykonawcą był Mariusz Mrozkowiak.
Szybka kontra. Hanysz. Sam. Faulowany. Rzut wolny z linii dziewięciu metrów. Bardzo dobrze interweniował Wawrzyniak. Bardzo dobrze wraca Wawrzyniak.
Do końcowego gwizdka zostało szesnaście sekund. Chyba nie było na sali osoby, która chciałaby znaleźć się w położeniu popularnego młynka.
Skutecznie uniemożliwia szybki atak naszego zespołu.
Jednak stalowe nerwy naszego obrotowego pozwoliły na zdobycie tej upragnionej bramki i odniesienie ogromnego sukcesu, jakim było wywalczenie jednego punktu z liderem rozgrywek.
Marciniak, drugi Marciniak. Faulowany, odegrał do Marińskiego. Piotr Marciniak, Sokołowski. I kolejne wejście Czarka i bardzo dobra obrona Szmala.
Ten fantastyczny mecz nasi zawodnicy zrealizowali dzięki konsekwentnej grze w obronie, skutecznym atakom, a przede wszystkim dzięki ogromnemu zaangażowaniu, nieustępliwości i odporności psychicznej.
Bardzo chcą nasi zawodnicy wyrównać, ale widać, brakuje w tym ostatnim momencie trochę zimnej krwi.
Bramki dla naszego zespołu zdobyli Mariusz Marciniak siedem, Mariusz Mrozkowiak cztery, Piotr Marciniak cztery, Wojciech Hanysz trzy, Cezary Sokołowski dwa, Kola Mariński dwa oraz Karol Niepoń jeden.
Denerwuje się trener Siekierski. Druga sytuacja i możliwość wyrównania. Niestety to już historia. Wojs, Grzejszczak. Powstrzymywany przez Hanysza tym razem. No ważą się losy tego spotkania. piętnaście minut do końca meczu. Bardzo dobrze wybił piłkę. I atak pozycyjny w wykonaniu gości. Piotrowski.
W sobotę dwudziestego czwartego lutego bieżącego roku o godzinie osiemnastej na hali sportowej Szkoły Podstawowej numer dwa gościliśmy drużynę Chrobrego Głogów. Nasza drużyna wystąpiła w czerwono-czarnych strojach, natomiast goście w żółto-niebieskich. Mecz ten został rozegrany w tak nietypowym terminie, gdyż było to spotkanie zaległe, którego nie mogliśmy rozegrać z uwagi na chorobę kilku podstawowych graczy w naszej drużynie.
Po bardzo wyczerpującym sobotnim spotkaniu, w które nasi zawodnicy włożyli maksimum sił, istniała obawa o poziom i efekt końcowy potyczki z bardzo groźnym zespołem Chrobrego Głogów.
Zbyszka Stachowiaka do bramki. dwa do zera, siódma minuta spotkania. Prowadzenie gości. Hanysz sam wypychany przez Konrada.
W pierwszej połowie meczu po chwilowym prowadzeniu gości zero do dwóch szybko przejęliśmy inicjatywę, doprowadzając do prowadzenia pięć do dwóch w czternastej minucie meczu.
Duża różnica w warunkach fizycznych. Konrad półtorej głowy wyższy od Wojtka.
Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem osiem do pięciu dla naszej drużyny.
Sam faulowany mógł do... Ładnie na pozycję zdecydował się na indywidualne wejście.
W drugiej połowie przewaga Wolsztyniaka wzrosła nawet do siedmiu bramek.
Wojtek był na sześciu metrach, oczekiwał na podanie.
W czterdziestej szóstej minucie spotkania prowadziliśmy czternaście do siedmiu.
Marciniak znowu powstrzymany przez Sowę, pomagał mu jeszcze Kaczmarek.
Gdy wszyscy myśleli, że mecz już jest wygrany, goście zmienili ustawienie w obronie, wyłączając z gry prawe i lewe rozegranie.
Bardzo trudno jest się przedrzeć naszym zawodnikom, jeszcze ani jedna, właściwie trzy akcja naszego e, zespołu nie wyszła.
To posunięcie trenera Musiała Roberta wprowadziło ogromne zaskoczenie i zamieszanie w naszej drużynie.
Sowa,
Niecelne podania, niedokładne chwyty, błędy kroków i faule ofensywne naszego zespołu doprowadziły znowu do nerwowej końcówki meczu.
Radziszewski, Marciniak, Mariński, Marciniak i pierwszy strzał Mariusza Marciniaka i celny i skuteczny, dwa do jednego, minuta spotkania.
W ostatnich czternastu minutach zdobyliśmy trzy bramki, tracąc osiem. Jednak przewaga wypracowana w ciągu czterdziestu sześciu minut pozwoliła na osiągnięcie korzystnego rezultatu i w efekcie kolejnych dwóch punktów. Po rozegraniu osiemnastu spotkań nasz zespół zajmuje szóste miejsce z osiemnastoma punktami i ma już właściwie zapewniony byt w przyszłym sezonie w tej samej lidze.
Właśnie mija ósma minuta, rozpoczęła się dziewiąta, dwa do jednego i ponownie goście w ataku pozycyjnym, którzy jak na razie popisują bardzo dobrą obroną.
Bramki dla naszego zespołu zdobyli Mariusz Marciniak cztery, Cezary Sokołowski cztery, Kola Maryński trzy, Piotr Marciniak trzy, Wojciech Hanysz jedną, Karol Niepo jedną oraz Mariusz Mrozkowiak również jedną.
Piotrowski, Kaczmarek. Piotrowski nie chwycił piłki, ale poprawił się. Potężny strzał i wspaniale Zbyszek Stachowiak, który teraz szybko wyprowadza kontrę. Czarek Sokołowski i bramka! Bardzo ładne rozprowadzenie.